Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Najświętsza Maryja Panna. Posłuchajcie. Żeby opamiętać kapłana, żeby do niego cokolwiek dotarło, musisz mu powiedzieć najboleśniejszą prawdę. Jak będziesz mówił i słodził mu po charyzmatycznemu, to nic z tego. Zatwardziała dusza kapłańska jest tak pyszna, że tylko wstrząs może go obudzić. Tu nie ma nienawiści. To troska o każdego kapłana, którego albo oszukano w seminarium, albo wszedł w te bagno, bo mu w nim bardzo pasuje. Jest mu tam dobrze. Piszę to dla was, używając najłagodniejszych słów, jakie mogłem dobrać. No to posłuchajcie. Bójcie się nikczemnicy i słuszny będzie was strach. Nadchodzi dla was, kapłani, święty czas. Bójcie się ciemności za dnia. Bóg położy kres waszemu światu, waszym nagannym poglądom i niegodziwościom. Wszystkie plugastwa i zamysły ziemi zostaną spalone wraz z tymi, którzy ich dokonują. Już teraz dla każdego z was dzień będzie jak noc, pełna obaw i strachu przed karą ognia wiecznego. A noc stanie się dla was jak dzień, pełen niepewności jutra. To jest stan twojego serca, kapłanie, za porzucenie krzyża, którego zamieniłeś na swoje wygodnictwo, zdradzając prawo Boże, poszedłeś za głosem tych, którzy nie słuchali praw Bożych i nie trzymali się tradycji ojców i świętych obyczajów w Kościele Chrystusa. Stan twojej duszy jest jak noc, którą ogarnia ciemność, pełna obaw dotyku Bożego palca, który zatrzyma twój czas. Gdy zobaczysz, że w twojej duszy nie ma światła i blasku swojego odbicia, jaki miał płynąć z krzyża, tylko mrok plugastw, w których się tarzałeś dla własnych przyjemności, wtedy nie będzie już nadziei na poranek wschodzącego słońca do życia dla ciebie. Oto jest znak i czas twojego ostatniego ratunku. Oto znak, do którego musisz przylgnąć, wtopić się w niego i upodobnić się do niego, do Chrystusa na krzyżu.
To ostatni czas twojego oczyszczenia i miłosierdzia dla twojej biednej, nędznej duszy, która przylgnęła do zachcianek tego świata. Wy, którzy zwiecie się synami Maryi, Matki Miłosierdzia, czy na pewno nimi jesteście? Nie. Oszukujecie samych siebie. Ona by chciała, abyście byli podobni do jej Syna Jezusa. Ona chce, byście szli drogą krzyża, a nie w zachciankach i uciechach tego świata. O nędzny kapłanie, porzuciłeś nawet sutannę dla garnituru, wygodnych spodni i jedwabnej koszuli. Miałeś odróżniać się od świata, a ty ubrałeś strój ze świata. O biedna duszo, która poszłaś drogą pogaństwa, idąc na ustępstwa tylko po to, by zachować ciepłą parafię, gniazdko świętego spokoju. Przyjąłeś nowe doktryny swych panów, które niszczą Boży porządek. Stan twojej duszy nawet w dzień wygląda jak mroczna otchłań, z której nie widać nawet promyka światła. Odrzuciłeś prześladowanie dla świętego spokoju. Poszedłeś na układy tolerancji, na grzech i błąd. Bałeś się, że wyrzucą cię z kościoła? Chrystusa i Jego uczniów też wyrzucali. Już nie słychać głosu lamentu i pokuty kapłańskiej. Zamilkł głos modlitw pokutnych. Nie ma już czystej duszy, która by złożyła czystą, nieskazitelną ofiarę. Blask duszy kapłańskiej zgasł. Przyczyną waszej słabości są spory i brak jedności braterskiej wśród was. Gdybyście trzymali się prawa Bożego, świętej tradycji i świętych obyczajów, byłaby jedność wśród was. Niestety, każdy patrzy tylko swojego gniazdka, byle tylko było mu dobrze. A tak drzewo życia usycha, a owoce są zgniłe, a wy podobne jesteście do nich. Przyjrzyj się dobrze, kapłanie, co to jest? To jest święty ołtarz, który łączy niebo z ziemią, przy którym miałeś stać wiernie. Ty jednak wolałeś iść za buntownikami, oficerami diabła. Dla wygody odwróciłeś się od świętego ołtarza. Odwróciłeś twarz od Boga, pokazałeś mu tyłek. Zmieniłeś, zamieniłeś święty ołtarz na stół. To, co stoi Za twoimi plecami będzie do końca twoich dni wyrzutem twojej zdrady Najświętszej Ofiary i krzyża, na którym miałeś wisieć razem z Chrystusem. Tylko powrót do świętego ołtarza i świętych rubryk zapisanych poprzez tchnienie Ducha Świętego, które są w mszale po wieczne czasy zapisane, może was wszystkich pojednać. Tylko powrót waszych twarzy w kierunku Boga i świętego ołtarza może pomóc wam w odzyskaniu dziedzictwa dziecka Bożego. Jesteście ludem wybranym, a mimo to mówicie poprzez swoje czyny: my nie mamy króla poza Cezara. Bardziej umiłowaliście świat niż Boga. Dostałeś pełną owczarnię, kapłanie, a do domu wrócisz do Ojca z pustą zagrodą? Pójdziesz tam, gdzie je sam zaprowadziłeś. Teraz, gdy nabyliście zdolność pozbawiania wiary i zabijania dusz w sercach owieczek, poprzez rubryki, które były tylko eksperymentem, z których wypłynęło pogaństwo, z czym chcesz powrócić do domu Ojca? Nie będziesz tu wiecznie żył w ciepłym gniazdku. Utraciłeś moc leczenia dusz, moc nawracania. Utraciliście wszyscy szacunek. Ci, którzy poszliście na układy. Odrzuciliście misję waszego kapłaństwa. Ona zaczyna się od świętego ołtarza, który łączy niebo z ziemią. Zamieniliście ją na stół buntowników, reformatorów ze świata. Poszliście na układy z oficerami diabła, patobiskupami. Postawiliście stół w miejscu świętym, co jest przez sam Rzym zakazane. To samowolka, to zdrada. I jest to widoczną obrzydliwością w oczach Bożych. Z tego narodził się bękart posoborowy, buntownik przeciw Duchowi Świętemu, świętemu ołtarzowi i świętych, świętym rubrykom, które Duch Święty tchnął w mszał po wieczne czasy. Posłuchajcie, nędzni kapłani, buntownicy, weźcie sobie to do serca. Te słowa, które Matka Boża przekazała poprzez Ojca Dolindo do was, co was czeka. Jeśli i to odrzucicie, to sami oczekujcie nocy za dnia, która będzie dla was tylko udręką. Posłuchajcie.
To mówi Matka Boża. Jakoś dziwnie nie jest taka łagodna, jak ją przedstawiają niektóre grupy i kapłani guru. Posłuchajcie, bo to jest do was. Zaniedbaliście chwałę Bożą dla własnej ludzkiej chwały, dla światowego prestiżu, dla zewnętrznego splendoru, a cały ten splendor zostanie pochłonięty przez straszne nowe prześladowanie. Wtedy zobaczą, jaka jest korzyść z ludzkich przywilejów, że lepiej jest oprzeć się tylko na Jezusie, który jest prawdziwym życiem Kościoła. Kiedy zobaczycie kapłanów wyrzuconych z ich rezydencji i mieszkających w biedzie, kiedy zobaczycie kapłanów pozbawionych wszystkiego, co posiadali, wiedzcie, że Królestwo Boże jest bliskie. To wszystko jest dla was miłosierdziem, a nie złem. Jezus chciał królować poprzez swoją miłość, ale był odrzucony. On więc rozproszy wszystko, co jest nie Jego i uderzy w swoich kapłanów. I uderzy w swoich kapłanów, aby pozbawieni ludzkiego wsparcia żyli tylko w Nim i dla Niego. To jest prawdziwe miłosierdzie, a ja nie powstrzymam tego, bo to jest wielkim dobrem, bo jestem matką miłosierdzia. Pan zacznie od swojego domu, a z niego przejdzie na świat. Nieprawość osiągnie swoje apogeum, rozpadnie się i samo się pożre. No cóż, to wy jesteście kapłanami i sami wyciągnijcie z tego wnioski. Ja bym raczej sobie tego wszystkiego nie lekceważył. Zajrzyjcie do swojego wnętrza, to zobaczycie tam same zgniłe owoce. Niech wam Pan Bóg błogosławi, a Matka Boża prowadzi po drogach Syna. W wąskich drogach, byście zeszli wreszcie z tej szerokiej i wchodzić na wąską drogę. Bo tylko ona prowadzi do życia. Tak mówi Chrystus. I inaczej nie będzie.